Zofia Rogoszówna, Dzieci pana majstra. Rozdział pierwszy. Tatko, mama, dzieci. Majster tydzień chwat nad chwaty. Będzie temu lat już wiele. Ujrzał świeżą niby kwiaty młodą pannę imć niedzielę. Duchem posłał do niej swaty, było trochę ceregieli, lecz że chwat to był nad chwaty, więc spodobał się niedzieli. Jak się zwykle potem zdarza, już organy grzmią w kościele, to imć tydzień do ołtarza wiedzie żonkę imć niedzielę. Dziatek dał im Bóg sześcioro. Nie za wiele, nie za mało. Córki z matki wdzięk swój biorą, chłopcy zuchy gębą całą. Syn najstarszy jak antałek, młodszy znów jak pomidorek. Pierwszy zwie się poniedziałek, drugi mamin pieszczoch wtorek. Piątek tym się mama biedzi, na nic prośby jej i trudy. Piątek nie je nic prócz śledzi i dlatego jak śledź chudy. Mniejsza odeń o dwa cale, to sobota jest krąglutka. Wszystko zmiata doskonale, a rodzeństwo zwie ją Budka. Wtorek majtki zdarł na płocie, czwartek się po rynnie wspina. Piątek zgubił trzewik w błocie, środa wpadła do komina. A prym wiedzie poniedziałek, toż nie stracił omal ducha, kiedy z dachu niby wałek wprost do matki spadł fartucha. Za urwisów starszych piątką i sobotka też głupiutka, wszystko robi jak małpiątko, chociaż taka jest malutka. Głośno śmieją się sąsiadki, że poczciwa imć majstrowa, na hultajów, na gagatki, wszystkie dzieci swe wychowa. Pod jej okiem śmiało broi rozhukana ta czereda, bo się matki nic nie boi, gorsza bywa z ojcem bieda. Bo z tygodnia majster tęgi, furdum burdum mocium panie, kto zawinił bez mitręgi, na warsztacie bierze lanie. Lecz gdy widzą swawolniki, że im grozi basarunek, wraz podnoszą lament krzyki: mamo, mamo, na ratunek! A już matka zadyszana, dłoń karzącą wstrzymać leci. Natuż wyszłam za waćpana, byś niewinne dręczył dzieci?
Żono, toć mu wziąłem z garści roztrzaskany zegar gdański. Jak to? Zegar milczy waści, niż rodzony synek pański. Duszko, lecą ze mnie spodnie, wtorek pociął moje szelki. Chciał mieć lejce niezawodnie, ot chłopięce to figielki. Spójrz na buzie twych dziewczątek, miód wykradły ze spiżarki. O, te wejdą w każdy kątek, będą dobre z nich kucharki. Pieprz mi wsypał do tabaki, twój synalek żono trzeci. I chcesz karać za żart taki? Toć to mężu jeszcze dzieci. Muszą, muszą wziąć raz baty, ty je, matko, nadto psujesz. Tydziu, rzekłeś mi przed laty, że nad życie mnie miłujesz. Tu majstrowa w głos zaszlocha, majster dłonią przytka uszy. Tydzień bardzo żonę kocha, łzom jej ulżyć radby z duszy. Choć się jeszcze srożyć stara, furdum burdum mocium panie, w zapomnienie idzie kara, dyscyplina już na ścianie. Precz hultaje, precz zbytnice, huknie jeno majster z góry, bo jak które z was przychwycę, to obłupię je ze skóry. Na gorący ten traktament nie czekają lube dziadki, lecz ogromny czyniąc zamęt, wszystkie nikną z oczu tatki. Gdy niedziela to zobaczy, drzwi zamyka po cichutku i mężulka miotkiem raczy, gładząc rączką po podbródku. Rozdział drugi. Jak się zakończyła wesoła zabawa. Lecą dziadki w wielkim pędzie, każde stęgą chleba kromą, aż przycupły w polnej grzędzie, zasłonięte górką stromą. Ano było strachu trocha, poniedziałek jedząc rzecze: szczęściem tatko mamę kocha, więc nam zwykle się upiecze. Muszę jednak przyznać sama, w środzie budzi się sumienie, że ta nasza biedna mama wielkie z nami ma strapienie. E, bo tatko nadto srogi, bąknie wtorek z kwaśną miną. Zażart każdy Boże drogi, zaraz straszy dyscypliną. Tatko taki, mama taka, każde z dzieci rzuci słówko. Wtem Sobótka spoza krzaka rzeknie kręcąc płową główką. Ziebym takie dzieci miała, cio nic nie chcią słuchać taty, to bym siama im wsypała na walsztacie doble baty.
Nikt nie pyta ciebie, Budko, więc najlepiej milcz, maleństwo. Tak z dzieciną zwięźle krótko rozprawiło się rodzeństwo. Jednak słuszność ma Sobotka, po namyśle Środa powie. Mama taka dobra, słodka, a nam wiecznie figle w głowie. Co tam wdawać się ze szkrabami? Poniedziałek huknie z śmiechem. Toć rodzice mówią sami, że zabawa nie jest grzechem. Lecz dziewczęta przecie tchórze, stąd morały o poprawie. Siedźcie zatem tu na górze, a my zjedziem w dół po trawie. Wiwat, krzykną chłopcy, brawo! I szalona zjeżdża czwórka. Ten na lewo, ten na prawo, echem śmiechów tętni górka. W płacz dziewczynki, i my z wami, nie boimy się ni troszki, nie wdajemy się z babami, co udawać chcą świętoszki. Gdy usłyszy to Sobótka, szybko z łez ociera oczy i jak piłka okrąglutka już za braćmi w dół się toczy. Środa waha się przez chwilę, lecz gdy cała piątka hula, czyż wypada zostać w tyle, więc się także na dół stula. Jest Sobótka, jest i Środa, a to zuchy dziewczyniska. I tu każdy z braci doda, no siostrzyczki, dajcie pyska. Wszyscy razem, wszyscy w zgodzie, pną się użyć cudnej sanny. Każdy pragnie być na przodzie, pędzą chłopcy, pędzą panny. Toż to radość, to zabawa, ziemia kręci się dokoła, jak aksamit miękka trawa, a jak ślicznie pachną zioła. Hejże z górki na pazurki, hulaj dusza bez kontusza. W takim pędzie lecą z górki, aż w urwisach rośnie dusza. Trach, roztargał się fartuszek, tu tasiemka, tam guziki, ten potoczył się na brzuszek, śmiechy, wrzaski, piski, krzyki, aż się słonko śmieje w górze i spogląda w dół ciekawie, aż skowronek ścichł w lazurze, przypatrując się zabawie. Dzieciom pot już z czoła kapie, dyszy środa, dyszy wtorek, ten jak miech kowalski sapie, ten wywiesił swój ozorek. To mi jazda, to parada, tchu nie mogę złapać w płuca, poniedziałek ciężko siada, lecz natychmiast w bok się rzuca.
Dzieci, na rodzeństwo kiwnie, niech popatrzy proszę które, czemu tak mi jakoś dziwnie, jakbym wziął od tatka w skórę. Gwałtu, rety, spojrzą dziadki, z hajdawerków pana brata, jeno strzępy, jeno szmatki, na nic zdarta cała szata. Na ten widok każdy czuje, oto skutki są swawoli, że go też coś piecze, kłuje, że go też coś trochę boli. Spójrzcie tylko na ich miny. Dziura, dziura, słychać krzyki, w strzępach nawet koszuliny, wszystko do cna zdarły smyki. Ach, bo cudna jazda owa, co się zdała jedną chwilką, a dla ubrań tak niezdrowa trzy godziny trwała tylko. Jak pokazać się tak komu, choć do mysiej skryj się dziury, jeśli ojciec będzie w domu, toż dobierze się do skóry. Zaczem wszystkie w płacz dziateczki, kiedy gruby czwartek wrzaśnie. Góra zdarła nam majteczki, niech ją za to każdy trzaśnie. Na to walka w mig zawrzała, każdy ziemię bije łupie, gdy znów rzeknie budka mała, wy jesteście bardzo głupie. Prawda, spojrzą na się dziadki, cóż im z bicia góry przyjdzie, czyż naprawi to ich szatki? Co tu robić, hańbo, wstydzie. Najpierw zatem dwie siostrzyczki z buzią w pąsach, z łezką w oku, ciągną z trudem swe spódniczki i spinają je na boku. Z braćmi gorszy jest ambaras, czym zastąpić zdarte szmatki? A wtem środa, mam coś dla was, z liści wam porobię łatki. Ach, ty mądra, ty poczciwa, już przy malcach środa siada, liść za liściem rączka zrywa, dziwne łaty z nich układa. Gdy podniosły się grubaski, śmiech każdego porwał pusty. Mój liść wklęsły, a mój płaski, mój z łopuchu, mój z kapusty. Lecz czy środy dobre chęci zechce uznać srogi tata? Czy rad będzie z tych pieczęci zieloniutkich jak sałata? Do dom nie ma wracać po co, bo tam zaraz bomba pęknie. Trzeba skryć się gdzie przed nocą, poniedziałek dzieciom rzeknie. Na południe właśnie dzwonią, gdy spod górki w lęku wstydzie, przytrzymując liście dłonią, na włóczęgę dziatwa idzie.
Rozdział trzeci. Czego się środa dowiedziała od mądrego kruka. Idą, idą w szarym pyle, utrudzone wlokąc nogi, aż uszedłszy blisko mile, na rozstajne przyszły drogi. Gdzie się zwrócić? W którą stronę? Słońce tak nieznośnie pali, dzieci głodne, pomęczone, żadne iść nie może dalej. Płyną łezki z ucz Sobótce. Stlaśne, pusty dziś mój brzusek. Piątek piszczy, umrzem wkrótce. Czwartek buczy, ja chcę klusek. Wreszcie między wrzosów krzaki, pod skrzypiącym drogowskazem, jak cyganie, jak żebraki, wszyscy się pokładli razem. Podłożywszy pod się rączki, wnet zasnęły małe smyki. Jeden widzi przez sen pączki, drugi widzi naleśniki. I gdy leżą tam pokotem, gdzieś z zachodniej nieba strony, z wielkim szumem i łopotem nadleciały dwa gawrony. Większy spytał się mniejszego, bo to gawron był i wrona, czyś słyszała co nowego, żonko moja ulubiona? Wrona na to, kra, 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 jest nowina jedna zła, lecz nie powtórz jej nikomu, dzieci majstra po kryjomu wyszły z domu. Nie wróciły na południe, wilk je może pożarł w borze, albo wpadły w jaką studnię. Majster rwie na głowie włosy, matka szlocha w niebogłosy, bo już pewność jest niezbita, że z urwisów majstra kwita. Gdy tak wrona kracząc gada, środa niby mały duszek, pod drogowskaz się zakrada i nastawia pilnie uszek. Ha, rzekł gawron, tak się zdarza, gdy kto dzieciom zbyt pobłaża, niechże jejmość więc pamięta, dobrze chować gawronięta. Bo to proszę jejmość żony, kto chce dzielne mieć gawrony, tęgie w dziobie, tęgie w duchu, musi uczyć je posłuchu. Skoczy wrona obrażona. Po co waść to mówisz do mnie? Toć rzecz dawno dowiedziona, że ja dziadki chowam skromnie. Ostro trzymam wszystkie w łapie, każde mores dobrze zna. Gdy na psocie które łapie, zaraz łaję kra, kra, kra. Zafurczały, zakrakały i z łopotem uleciały. To naprawdę nie do wiary, środa oczka trąc powiada. Toć z tą wroną gawron stary, niby tatko z mamą gada.
Ach, gawronkom małym dobrze, choć się bawią przez dzień cały, ich ubranko się nie podrze i nie będą basów brały. Gdy tak środa smutnie biada, kryjąc w rączkach oczka łzawe, chmara ptasząt z góry spada, czyniąc wielki zgiełk i wrzawę. Skądże naraz tyle ptaszków? Oto wróble, dudki, trznadle, z dwóch maleńkich gawronaszków śmieją się i kpią zajadle. Patrzcie, patrzcie, gawronaszki pogubiły ogonaszki, ojca mamy nie słuchały, w przyjaźń się z kocurem wdały. Kot niecnota, hyc zza płota, poturbował gawronaszki, poukręcał ogonaszki. Tu ćwierknęła imć dzierlatka, kto nie słucha mamy tatka, dudy stroi, bo się boi, że mu tatko kurtę skroi. Bez ogonka chodzić wstyd, ćwirku, ćwirku, wit, wit, wit. I z świegotem, śmiechem, wrzawą poleciały w lewo, w prawo. A nieszczęsne dwa gawronki z wstydu się pod pierzem płonią, kryją kuse swe ogonki i łzy gorzkie w trawę ronią. Pokiwała środa głową i do siebie rzekła z cicha: wszystkim dzieciom jednakowo, wszystkich dola równie licha. Wtem spod nieba ktoś zawoła: a wy skąd tu wierci pięty? I nadleciał kruk jak smoła, a miał oczy jak diamenty. Gawronaszki, hyc na nóżki. Wujku kruku, wujku stary, ty na służbie jesteś wróżki, co zna różne mądre czary. Popatrz, jaka łysa skórka, to nam kocur wydarł piórka. Poproś, poproś ją, wujaszku, niech nam da po ogonaszku. Będziem kochać cię bez miary, bo się strasznie boim kary. Gdy się dziatwa kruka czepia, z wrzosów znów wystrzeli główka, środa w kruka oczka wlepia, nie chcąc stracić ani słówka. Kruk miał wujków przymiot rzadki, gawronięta psuł po trochu, nieraz wstawiał się u matki, kiedy klęczeć miały w grochu. Więc się zwolna w łeb poskrobie. Hmm, więc macie dostać łaźnie, a pan ojciec tego dziobie. Tu gawronki pisły właśnie.
Hm, urwisy z was nie lada, lecz się znajdzie może rada. Ja zawracać się nie mogę, bo w daleką lecę drogę. Lecz te muszki moje służki zaprowadzą was do wróżki. Gdy skrobniecie dwakroć w bramę, drzwi otworzą się wam same. W sad możecie wejść bezpiecznie, byle cicho, byle grzecznie. Wróżka nigdy nie odmawia, jeśli gość się grzecznie sprawia. Więc wam przykazuję srodze, nic nie wolno tknąć po drodze. Niech się nawet wam nie przyśni skubnąć choćby jednej wiśni, fig daktyli albo gruszki, bo stracicie łaskę wróżki. Pamiętajcie, gawronięta, cudza własność to rzecz święta. Kto w łakomstwie nie zna miary, nie uniknie srogiej kary. Adieu, smyki, dzioby w górę, i kruk wzbił się popod chmurę. Klasną w skrzydła dwa gawronki, będziem znowu mieć ogonki. Chwilkę puścić toć to fraszka dla mądrego gawronaszka. I już dzióbkiem w dzióbek kują i uciesznie podskakują. Środa niemniej od nich rada, wszystkie dzieci w kupkę zgania, co słyszała opowiada i by w drogę szły nakłania. Gdy dwa razy skrobniem w bramę, drzwi otworzą się nam same. Przez tę bramę w sad wejdziemy, wróżce dziury pokażemy. Ona tak je ślicznie złata, że nie pozna nic nasz tata. Tylko niech się wam nie przyśni skubnąć choćby jednej wiśni, bo kruk mówił, gawronięta, cudza własność to rzecz święta. To wam nakazuję srodze, nic nie wolno tknąć po drodze.